Cześć w kolejnym szczeniaczkowym vlogu. Ja idę zaraz szczeniaczkom robić mleko. Kiedyś już Wam mówiłam, że właśnie zawsze do porodu zaopatruję się w takie mleko modyfikowane na wszelki wypadek, gdyby tego pokarmu nie było i gdyby trzeba było szczeniaczki dokarmiać. No i później to mleko mi zostaje, więc jak już mają te 3 tygodnie i umieją pić same, to właśnie im je podaję dodatkowo, żeby je po prostu zużyć. Tak więc pokażę Wam zaraz, jak je robię. I w ogóle idę też zaraz ustawiać nowy kojec, dlatego że ten tutaj, który jest za nami, robi się dla nich już powoli za mały. Plus też zaliczyły one ostatnio ucieczkę, w sensie jeden zaliczył pierwszą, więc już są coraz większe, coraz bardziej ruchliwe. Więc idziemy im ustawić nowy kojec i ten kojec już będzie w tym drugim pokoju, w tym, którym możecie sobie zobaczyć na innych filmikach, czasem właśnie ćwiczę z psami. Pokażę Wam, jak robię mleko dla szczeniaków, trochę na patencie. Ogólnie będę robić z 300 ml wody, więc na to przypada 30 miarek mleka. No ale żeby się nie bawić w 30 miarek, bo to by była wieczność, to ponieważ jedna miarka to jest 2,5 grama, to sobie ją po prostu odważymy, to mleko na <laughs> miarce, tak żeby wyszło 75 gram. 60, 70, 77. Dobra, będzie ok. Do tego wlewamy sobie wodę przygotowaną ciepłą. Wkładamy sobie to sitko od shakera. No i zakręcamy. Teraz trzeba wstrząsnąć. Ups. I wlewamy do miseczki. Ja im to mleko wstawiam. O, dobra. I teraz zobaczcie, jaki mam patent, żeby dać im znać, że jest jedzenie. Po prostu stukam i one już są nauczone, że to jest dźwięk, który oznacza, że przyszło do nich jedzenie.
Za oknem burza, a ja jestem właśnie w pokoju, w którym będę ustawiać kojec dla szczeniaczków. I to jest właśnie ten pokój, w którym ja trenuję zimą. Mam tutaj położoną sztuczną trawę, to jest w ogóle najtańsza sztuczna trawa z Obi i wszystko się do niej czepia, mega ciężko się ją czyści. Na nią właśnie mam linoleum, już przyniosłam z Damianem, które będę rozkładać właśnie pod kojec. I to ogólnie jest mój szósty miot, który odchowuję i za każdym razem mam jakąś inną wizję, jakieś usprawnienia wprowadzam. I teraz w sumie mam taki pomysł, wcześniej ustawiałam te kojce takie na 3 tygodnie w kształcie takiego plusika, żeby po środku był dry bed i w tych jakby wnękach plusika, żeby były kuwetki, bo ogólnie to jest teraz taki moment, gdzie jest bardzo ważne, żeby szczeniaki miały łatwy dostęp do tych kuwet, żeby się nauczyły z nich korzystać, więc żeby po prostu jak tylko wstaną, się obudzą i będą chciały do tej kuwety wejść, żeby miały do niej łatwy dostęp. Natomiast teraz mam troszeczkę inną wizję w sumie dzisiaj. Zrobię taki kwadrat 3 na 3 i dam po prostu w 4 rogach kuwetki, żeby taki plusik z drybedów był na środku. Zobaczę, jak mi to wyjdzie. Plus jeszcze taki pomysł mam, żeby zbudować taki przedsionek jeszcze, gdzie po prostu przełożę szczeniaki na ten moment, kiedy będę sprzątać w ramach tego głównego kojca. Później to w ogóle będzie tak, że one będą miały jakby swoją sypialnię i bawialnię, tak jak kiedyś robiłam wcześniej, to mi się super sprawdza, ale na razie są jeszcze na tyle małe, że jakby same się nie przemieszczą i nie zlokalizują, gdzie są drzwiczki, więc po prostu dorobię taki przedsionek, żeby tylko je tam przekładać. No zresztą zaraz będę ustawiać, to sobie wszystko zobaczycie. Wykładzinę zostawiam, żeby się rozprostowała i idę po mopa z gorącą wodą, żeby ją wyczyścić. Woda mi się gotuje do mycia, ale ja Wam jeszcze pokażę, z jakiego mopa w ogóle korzystam. <laughs> Mam takie fancy wiaderko, które jest z firmy Spontex i to jest w ogóle super genialny mop, z którego ja też korzystam ogólnie do mycia podłóg, dlatego że ma w środku takie dwa pojemniki. Pierwszy jest na czystą wodę i tutaj właśnie wlewamy sobie czystą wodę. I jest jeszcze drugi, do którego odchodzi ta cała brudna woda podczas płukania mopa, więc no zarąbista sprawa. A jeżeli chodzi o płyn, który używam dla szczeniaków, to już Wam pokazuję. Ogólnie do tej pory korzystałam po prostu z takiego sprayu też dezynfekującego i z ręczników papierowych, no bo w tym mniejszym kojcu była mniejsza powierzchnia. A całą podłogę właśnie myję tymi płynami, to jest Sanytol. I właśnie nimi będę sobie myła, one są ogólnie jakieś dezynfekujące, gdzieś kiedyś kupiłam je przez przypadek i spoko mi się sprawdzają. Tak więc używam tego płynu i wrzątku, żeby po prostu dobrze to wszystko doczyścić. Tak więc idę po mój wrzątek i biorę się za mycie podłogi.
Wywaliłam stąd psy, żeby mi się nie plątały. Myję podłogę i w międzyczasie, jak będzie schła, to muszę się przejść po trytytki. Ostatnio widzieliście w którymś vlogu, że jakoś tak na patencie, na smyczki spinałam te elementy kojca. No ale dzisiaj już pójdę po te trytytki, bo będą takie elementy, które na pewno się nie spasują, więc trytytki zdecydowanie mi się przydadzą. Dobra, myję podłogę i lecę dalej. Zaczynam sobie montowanie tego kojca i ogólnie już się nauczyłam po tym, jak wielokrotnie popełniłam ten błąd, żeby zaczynać od drzwiczek. Dlaczego od drzwiczek? Dlatego, że jak zacznę od tych innych części, to może się później okazać, że te drzwiczki mi wyjdą odwrotnie i później się je po prostu ciężko otwiera, więc zaczynam właśnie od tego elementu i idziemy dalej. Ogólnie miałam zrobić 3 na 3, ale jak patrzę na to teraz, to wydaje mi się, że 3 na 3 będzie trochę za duży i chyba zrobimy 2 na 3. Mówiłam, że mam właśnie te kojce z dwóch różnych firm, więc niestety one się czasami nie schodzą i musimy sobie pomóc trytytkami. O. Tutaj jedna i jeszcze jedna na dół.
Tutaj Wam pokażę kolejny trytytkowy patent, ponieważ szczeniaki są coraz większe i za chwilę zaczną już wychodzić. Ten próg jest dla nich zdecydowanie za niski. To sobie użyjemy tutaj drzwiczek, jeszcze je obrócimy, żeby nie było wystających części i zamontujemy je w ten sposób, po prostu żeby było trochę wyżej, NASA sobie na spokojnie przeskoczy, a one jeszcze przez moment nie wyjdą. Tutaj zostawiam sobie przedsionek, właśnie taki 2 na 1. Tutaj po prostu będę miała szczeniaczki. W momencie, kiedy będę sprzątać tą sekcję, to przełożę je sobie tutaj. To jest taka bardzo praktyczna część. I znowu tutaj nie jestem w stanie przymocować tej części, więc po prostu łapię na jedną trytytkę, bo one są na tyle małe, że jeszcze <laughs> jakieś mocniejsze zabezpieczenie nie jest konieczne. Tutaj mam oczywiście pelet, podstawa wyposażenia, więc od razu sobie nasypiemy do kuwetek. Podejdź. Opsa. I do drugiej. Ogólnie tego peletu musi być dość gruba warstwa, bo jak ta warstwa jest cienka, to szczeniaczki się ślizgają po tym plastiku, więc musi być na tyle gruba, że jak sobie tu będą chodzić, to ten pelet nie będzie się po prostu ślizgał. Opsa. Oki, w ten róg wstawiamy im boksa z grzechotkami. Widzę, że kilka pospadało, więc idę jeszcze poszukać.
Ponieważ potrzebowałam jeden element, to go wyjęłam i zostawiłam szczeniaczki legowiskiem, ale <laughs> jak widzicie, już są na tyle obrotne, że tą przeszkodę pokonały i teraz cieszą się wolnością, tak więc zbieramy je, zgarniamy i idą do nowego lokum po przeprowadzce. Mam tutaj wołowinkę dla szczeniaków, to jest już w sumie dzisiaj trzeci raz, jak dostają mięsko. Zobacz, o, mięsko. Dobre czy niedobre? Dobre mięsko, szamaj, szamaj. Dopiero im się wyżynają tak naprawdę ząbki, więc jeszcze nie za bardzo mają <laughs> arsenał, żeby były w stanie coś pogryźć. Dlatego mięsko mam zdrobnione, rozdrobnione, zmielone właśnie w Thermomixie w ogóle, żeby było takie właśnie mega drobno poszatkowane, żeby bez problemu sobie mogły pojeść. Proszę. Dobre mięsko? No już wszyscy dostaniecie. Jakie dobre, proszę. Trzymaj. Trzymaj mięsko, mięsko, takie dobre mięsko.
A ty, grubciu? Proszę. Skosztuj, skosztuj. Ostatnio też byłeś niechętny, a później ci posmakowało, więc musisz sobie wyczaić. Zobacz. No zobacz, zobacz, jakie dobre. Zobacz, zobacz. Czujesz? No to najpierw zjecie reszta. Kolega się zastanowi. Proszę, proszę. Czy kolega przemyślał sprawę? Będziemy jedli? No będziemy coś chyba jedli, co? O, super. Jakie dobre mięsko, proszę. Koniec palcem. Ale już masz ostre ząbki w ogóle. Proszę. Ktoś mi tu atakuje w ogóle <laughs> miskę. Proszę. Tutaj mam jakiś skomasowany atak. Dobre mięsko? Proszę. Powiedz mi, w czym ty jesteś taki brudny, co? Chyba nie chcę wiedzieć.
Szczeniaczki, Boże, ale ten to jest taki wielki już.
Już mają ząbki nawet, słuchaj.
Wiem, bo mnie trochę podgryzają. Trochę mnie podgryzają. A tamten ma takie śliczne łapki w łapki.
Idziesz do kuwety, stary? Bo stara, nie widzę frontu, już nie jestem w stanie poznać.
No tak.
Nie, to jest dziewczynka.
Co? No cześć, szczeniaczki.
Co tam, Balijo, przyjechałeś w odwiedziny?
Szczeniaczki. Nie wie, co się dzieje. Ała! To nie są cycuszki.
<laughs> Ja im daję, wiesz co, z ręki mięsko. I one już są przyzwyczajone.
Z ręki mięsko? Jakie mięsko jecie?
Wołowinkę, powiedz.
Wy jecie wołowinkę? A ja nie jestem wołowinką. No tak. Ale maluszki. Tak? Nie trzy.
Dzisiaj szczeniaczki po raz pierwszy dostaną karmę, więc zobaczymy, jak będzie im smakować. Uwaga!
Super. No, szukaj, szukaj. Dziwne, co? Dobre? Wolałeś mięsko? Niedobre. Niedobre. No ale reszcie myślę, że podeszło. Poza tutaj jeszcze jedną agentką. Za dużo im zrobiłam jak na pierwszy raz, więc NASA pomoże im to wykończyć.